Ósme Pomorskie Dni Kontrabasowe to 15 lat, moi drodzy, bardzo systematycznej i ciężkiej pracy, ale są efekty.
I'm very happy to be here in the Pomeranian Festival of Bass. I met Thomas and all the amazing crew, and I feel really welcomed, and I'm really looking forward for the concert tonight. It's going to be great. This?
Yeah.
It's more like up, then like this, and I go down. Yeah.
Jestem szczęśliwy, że dzisiaj możemy gościć tak wspaniałą gwiazdę Adama Ben Ezra.
Oh, sounds different than.
To niesamowite. Dla mnie, zwłaszcza jako kontrabasistki klasycznej, wszystkie te techniki i wszystko to, co robi pan Adam Ben Ezra, jest po prostu niewyobrażalne. I ja go śledziłam już na mediach społecznościowych od jakiegoś czasu i nie mogę w to uwierzyć, że jest wciąż tu, że jest tutaj w Gdańsku. Adam Ben Ezra to izraelski wirtuoz kontrabasu, multiinstrumentalista, kompozytor i pedagog. Rozwijając swoje umiejętności wykonawcze, stale poszerzał swoje instrumentarium. Rozpoczął naukę na skrzypcach w wieku 5 lat, na gitarze w wieku 9 lat, a to za sprawą
Witam Państwa bardzo serdecznie na ósmym ogólnopolskim konkursie kontrabasowym szkół muzycznych pierwszego i drugiego stopnia pod pięknym tytułem Gradus ad Parnassum.
W konkursie bierze udział 20 kontrabasistów z Polski i tu nadmienię, że z takich miast jak Sosnowiec, Warszawa, Poznań, Opole, Starogard, Gdynia, Gdańsk Wrzeszcz, już nawet z 13 miast z Polski. Jury pod przewodnictwem profesora doktora habilitowanego Leszka Sokołowskiego, wykładowcy Akademii Muzycznej w Gdańsku i Uniwersytetu Muzycznego im. Fryderyka Chopina w Białymstoku, oceniać będzie prezentację uczniów w trzech kategoriach. W kategorii uczniów najmłodszych, w kategorii drugiej klas starszych i kategorii trzeciej szkół muzycznych drugiego stopnia. Jest to impreza, która na stałe wpisała się w kalendarz naszych imprez organizowanych w ramach doskonalenia zawodowego, w ramach konkursów i jest to już 8. edycja, a 15-lecie naszych spotkań kontrabasowych, które odbywają się w ramach Pomorskich Dni Kontrabasowych.
Tak, Pomorskie Dni Kontrabasowe już wrosły w tradycję konkursowej mapy Polski. Jest to wydarzenie, które znane jest na cały kraj. Pan Tomasz Wiczyński tutaj świetną, kolokwialnie mówiąc, robotę robi, organizując te dni, zapraszając faktycznie największe nazwiska z tego świata kontrabasowego i co uważam bardzo ważne, nie tylko muzyków koncentrujących się na muzyce klasycznej, ale też właśnie jak Adam Ben Ezra, czy jak Miloslav Gajdosz, tych kontrabasistów, którzy proponują troszeczkę inną perspektywę, inne spojrzenie na ten instrument. Także myślę, że jak najbardziej jest to jedno z najważniejszych miast na kontrabasowej mapie w Polsce.
Dobry wieczór Państwu. Jestem bardzo wzruszony, jest mi niezmiernie miło, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie na ten koncert galowy. 15 lat pewnie zobowiązuje w jakiś sposób, ale też jest to okazja do, tak myślę, do świętowania. Starostwo Powiatowe w Starogardzie Gdańskim jest z nami od samego początku. Wioleta, dziękuję bardzo.
To jest niezwykłe wydarzenie w związku z tym, że sztuka przez duże S znowu zawitała do Starogardu Gdańskiego, co mnie niezmiernie cieszy, bo zależy mi na tym, aby mieszkańcy Starogardu, powiatu starogardzkiego, Kociewia mieli kontakt z tym, co najlepsze. Oczywiście mam tutaj też taki prywatny sentyment do organizatora, czyli Tomka Wiczyńskiego, z którym przed laty, wielu, wielu laty grałem wspólnie w jednym zespole i bardzo się cieszę, że on został w muzyce, a mimo tego, czy oprócz tego, jeszcze potrafi organizować takie niezwykłe wydarzenia.
Fantastyczny koncert, wielka sztuka w stolicy Kociewia. Chciałbym serdecznie pogratulować armatorowi tego fantastycznego żaglowca, który na pełnych żaglach w kształcie kontrabasu tnie bezbrzeżne bezmiary oceanu muzyki. Wielka w tym zasługa tej osoby, która jest pomysłodawcą i od 15 lat raczy nas taką ucztą muzyczną, czyli mojego serdecznego kolegi Tomasza Wiczyńskiego. Chapeau bas, gratulacje, wielka sprawa Tomek, kolejnych 15 lat.
Muszę powiedzieć, że ten piękny, okazały instrument o nazwie kontrabas służy muzykom nie tylko do wydobywania dźwięków muzyki klasycznej, ale to, co dzisiaj zaprezentował nasz izraelski multiinstrumentalista, także do wydobywania dźwięków wszystkich gatunków muzyki. Niebywały koncert. Zachęcam wszystkich Państwa, którzy macie okazję do uczestnictwa w jego trasie, do udziału, bo naprawdę warto.